Przedział z widokiem na Krynicę Zdrój. No, śliczny ośrodek wypoczynkowy, śliczny. Tutaj dzisiaj nocujemy?
Lokal niczego sobie.
Oj, panoramka nad Piwniczną Zdrojem. No, jeszcze stąd tego landszafciku nie podziwiałem. Śliczniusi. No, a my wyżej i wyżej do chatki Eliasza. No tak, betonka być musi. Trochę takiej ładnej elipsoidalnej, trochę okrągłej. No, cudownie się po tym idzie. O! A co to za wieża? Czy ktoś do niej zmierza?
Kamki.
No, ranczo na grani robi wrażenie. O, i mamy Jana Pawła, bardzo dobrze, bo ja już się na szlaku górskim bez Jana Pawła to bardzo źle czuję. No, a tam prywatna wieża. Ha, chwilowo niedostępna, ale może kiedyś. Hm. Wstaje. No, zachodzik powoli się zbliża. dziewiętnasta czternaście, ale już prawie szczytowej partii. A słoneczko jeszcze wysoko, może zdążymy na wieżę Eliasza na zachodzik. O. Jeszcze jak się nam zechce wywleć dupy ze śpiworów, to, to będziemy mieli także wschód może. Jezu. Co ci przyszło do głowy?
Nie tylko mi przyszedł do głowy Jägermeister.
Tak. Ale mogliby kurde tego syfu troszeczkę zabrać ze sobą. Wziąłem duży worek specjalnie, żeby zabrać śmieci, a nie zostawiać. No ale okej, dobra, rozumiem, że może ktoś to posprząta.
Tutaj to nie jest źle, jak to zostawiałem.
No dobrze, że nie rozrzucają tego po lesie.
No to dobrze.
No, no, a kosz na śmieci jest. No oczywiście mały, bo mały, ale prawie pusty. Tak, ta mentalność człowieka to jest po prostu tajemnica pełna śmieci i brudów.
Do Polski nam też zostawili.
No, pierwszy niespieprzony w tym roku zachód słońca. Ale de facto no niczym niespieprzony, nie? I mamy jakieś dwie trzy minutki. No, może z pięć, jak będzie za krawędź górską wchodziło. Ach. No, na przypale i zrobione po całości. Dobrze. Eliaszówka, wieża Eliasza, wiata Eliasza. A zaraz będzie ognisko świętego Eliasza. Eliach. Jabłk. No tutaj jedynie nic nie widać, ale sobie jakoś z tym poradzimy. Za to tu jest miód. O. No, nazbieraliśmy trochę krustu. Także świeżego importu krustu ze Słowacji. Tam, cztery metry dalej. Płomień polsko-słowacki bardzo ładnie płonie. Rekin przygotowuje napowietrzne łóżko. Barłóg z obrusa. <laughs> Jaki ładny obrus masz.
Ja, ja tam nie dostanę.
Ba ba bardzo ślicznie będziesz sobie spał na takim mocno naciągniętym obrusie kuchennym.
Nawet nie wiem, czy kurwa w ogniu mam trzymać, czy tak w oddali. Nie, nie, w ogniu troszkę.
Pierwszą minutę w ogniu, dopóki nie pojawi się węgiel, a później możesz już w oddali.
Wielki mi siedzi na bucie.
Mm, pobudeczka z widokiem na pokrzywy, jeżyny, inne maliny. Pszczoły wchodzą do nosa, słońce świeci z ukosa. Rekin kaszle spod nosa. O. Dobrze, bardzo dobrze. Bardzo dobrze się spało, zimno nie dokuczało.
Nikt nas w nocy nie zamordował.
<laughs> Od mordowania w nocy to byliśmy tutaj my.
Pysznie.
<laughs> Ale pięknie. No, ogarnęliśmy trochę ten chleb, który tutaj zastaliśmy wczoraj wieczorem. Posprzątane, świeży woreczek założony, już prawie wypełniony. <clears throat> Pozostałe ładnie poustawiane, prawie że posegregowane. Mistrzostwo świata. <clears throat> Eliasowka. Stara Hranica.
Szkoda, że tu nie ma pochwały tego.
No, Eliaszóweczka. Później na Obidze przełączysz Dziele Jaworki. A do Myślenic sto czterdzieści dwa kilometry. To jest odległość. Ale ziomuś, ziomuś zostaw, już nie przewracaj tego znaku.
Ale nie, popatrzcie, on, kurwa ktoś jakiś dowcipnik, zamiast tego kamienia z tyłu, to wsadził go z przodu.
Być może on był wcześniej przechylony w tą stronę, ale od tego kamienia się przechylił w drugą stronę. Ty, ty, dobra, naprawimy to. E, no.
Czekaj, musisz bardziej przy... Kurwa.
Eliaszówka będzie bardziej prosta.
Kurwa, nie, nie wiem, czy to się uda.
Oj, jak to sobie tak pięknie pościnane. Drewno w lesie sobie gnije od lat. Co ja to szanuję, to prawie jak puszcza. No, trochę więcej nawet tego jest. <laughs> Pięknie, pięknie. To jest newralgiczny element drzewostanu. Poszycia leśnego. Oj, znowu betonka. Betonka, taki dobry szlaczek w polskich górach, betonka.
Jest to pięć wypad zdarzeniu.
No. Szczęka opada, kije wypadają. No, jeden z najpiękniejszych widoków w polskich górach.
Patrzcie się tylko, tak się tylko z kijami.
Z kijami.
Nie no, to dużo wygodniej no.
Jest dobrze. Jest trochę wody, budiem pławać! <laughs> Też przepiękny fragmencik białej wody z morskim okiem. Czas opuścić to przepiękne, magiczne, pienińskie miejsce, kończywszy ten wczorajszo-dzisiejszy spacerek. Rezerwat Biała Woda.